Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P3jp3r i zapraszam was do obejrzenia 21 odcinka serii Pokémon X Wonderlocke. W poprzednim odcinku, no cóż, było Hour of Power i udało wam się pod poprzednim odcinkiem również pokonać próg 75 lajków, który był wymagany. Jeżeli uda wam się je pokonać jeszcze w dzisiejszym i w następnym odcinku, Hour of Power powróci w następny piątek. Także mam nadzieję, że dobijecie to, mam nadzieję, że tak, bo jesteście w stanie to zrobić, widziałem to, także dziękuję wam wszystkim oczywiście za wsparcie i mam nadzieję, że będziemy dalej ruszać, bo podobała wam się ta seria. Wszyscy oglądali ten odcinek i byłem naprawdę zaskoczony i to mnie bardzo cieszy. Także te piątkowe godzinne odcinki, jeżeli oczywiście będziecie pobijać te progi, będą tutaj dostępne. My oczywiście w dzisiejszym odcinku będziemy się mierzyć z Ramosem, z liderem roślinnej sali regionu Kalos, ale zanim do tego przejdzie, oczywiście czas na kilka słów o mojej drużynie, tak? Przedstawimy sobie tą drużynę. Oczywiście Pokémony, które są w niej nazwane częściowo, są również nazwane za pomocą nazw moich subskrybentów, którzy komentują regularnie. Jeżeli chcecie, żeby Pokémon, który pojawi się w przyszłości w tej drużynie, jeżeli będzie oczywiście taki, miał wasze imię, to komentujcie, zostawiajcie komentarze albo zostawiajcie sugestie imion Pokémonów, które chcielibyście, żeby były po prostu w tym odcinku. I teraz na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest właśnie taki nowy dodatek Wesley na poziomie 19 z atakami Ember, Growl, Quick Attack oraz Fly. Później Roselia, Kokomiko, kolejny idealny przykład, pozdrawiam bardzo serdecznie, z atakami Absorb, Mega Drain, Water Sport i Stun Spore. Tu się problem rozwiązał, mamy Shiny Stone, możemy ją wyewoluować, czekam tylko na jeden ruch, który chyba dostaniemy od Ramosa. Później Swalot, Lips na poziomie 34 z atakami Body Slam, Yawn, Amnesia i Sludge. On za niedługo uczy się ataku Sludge Bomb, na co czekam z niecierpliwością. Simipour, Sokka z atakami Surf, Rock Tomb, Waterfall oraz Ice Beam. Mightyena Kyuri z atakami Tackle, Roar, Sand Attack i Bite oraz Beautifly Omen, którego musimy wyleczyć z atakami Gust, Giga Drain, Silver Wind i Stun Spore. To są wszystkie moje Pokémony, które obecnie znajdują się w mojej drużynie. Oczywiście Fletchinder znajduje się na pierwszym miejscu, bo będzie trenowany przez nas. Będziemy się starali, żeby on po prostu ewoluował jak najszybciej. Ale zanim przejdziemy do tego, oczywiście jest to Wonderlocke, także jeżeli wy chcecie brać w nim czynny udział, czyli chcecie mieć szansę na wymienienie się ze mną Pokémonami podczas Wonder Trade'a, dołączcie na mojego Discorda. Została stworzona nowa ranga Wonderlocke. Jeżeli już tam jesteście, poproście o nią i jeżeli macie 3DS-a, będziecie pingowani, informowani o tym, kiedy ten Wonder Trade będzie się dział. I to jest chyba wszystko. Jeżeli nie jesteście jeszcze tam, to dołączcie do grupy Discordowej oraz Facebookowej P3jp3r Sheets. Na Facebooku jest odnośnik, postaram się ten link również dołączyć tutaj i oczywiście mam nadzieję, że wszystko będzie pomyślnie. Chyba już wszystko powiedziałem, także pamiętajcie, 75 lajków, żeby w piątek było Hour of Power. A tymczasem uleczę Beautifly oczywiście, która swoją drogą robi niesamowitą tutaj robotę w trakcie tej serii. I teraz jeszcze sobie Paralyze Heal odpalimy jeden, bo mamy ogółem. No i chyba jesteśmy gotowi na to, żeby stoczyć walkę z Ramosem. Ja tutaj chyba nie powiedziałem, Beautifly oczywiście nazywa się Omen.
Tego chyba nie ten, ale to już dodałem, już dodałem. Oczywiście zawsze zapomnę jednego Pokemona nazwać tutaj, ale widzicie to wszystko na layoutie, to wszystko tam jest, także przejdziemy teraz z Wesleyem z przodu do tego uroczego, poczciwego staruszka Ramosa i zobaczymy, co on jest nam w stanie pokazać w ciągu dzisiejszej walki. O, young lad. Ramos to jest w ogóle takie meksykańskie imię, ale ja nie umiem meksykańskiego akcentu w ogóle. O, so we have... No, właściwie to można mu chyba, Ramos to też może być. To okej, dobra. Damy taki akcent jak Szłona.
Oh, so you made it clear up here. I'm gym leader. Ramos the name. What do you think, whippersnapper? Did you enjoy the garden playground I made with all the sturdy plains of mine?
Taki bardziej <laughs> irlandzki właściwie, a nie szkocki.
Their strength is sign of my strength as a gardener and a gym leader. You sure you're up to facing all that?
Okej, przechodzimy do walki z Ramosem. Już teraz, już teraz. Tak, jestem pewien i chcę stoczyć całą walkę, Ramos. Jestem pewien, że jestem ten. Pytał się nas na przykład, czy podobało mu się jego... Czy podobała nam się jego, cóż, plac zabaw, który stworzył tutaj z roślin właśnie. I ja uważam, że był naprawdę bardzo ciekawy. Nie bez powodu, nie bez przyczyny został ten... Tutaj musimy Swalota wystawić. Nie bez powodu, nie bez przyczyny został ten akurat gym pokazany w trailerze, bo jest po prostu bardzo ciekawy, bardzo, bardzo właśnie taki interaktywny i Acrobatics tutaj oczywiście zaboli, ale nie tak jak powinno. Na szczęście Swalot to jest nasza ściana. Zawsze fajnie dostać taką ścianę w trakcie serii, ponieważ jesteśmy w stanie wtedy na siebie dużo przyjąć. Tutaj ten Acrobatics nawet krytyczny nas nie pokona w tym momencie, a nasz Sludge zadaje bardzo dużo. Jeżeli to by był Sludge Bomb, to ja bym się nawet pokusił o stwierdzenie, że ten Sludge Bomb mógłby znokautować tego Jumplufa, ale niestety brakuje nam jeszcze troszeczkę do 37 poziomu. No, nie pokonałby nas atak krytyczny, a my tymczasem Jumplufa już pokonaliśmy. Muszę pamiętać, że jesteśmy teraz na systemie set, a nie switch, czyli nie będę miał opcji zmiany teraz Pokemona. Fletchinder awansuje na poziom 20, 1900 punktów doświadczenia. To jest super. W ogóle ja dzisiaj mam bardzo intensywny dzień, to wam muszę opowiedzieć, bo naprawdę działo się bardzo dużo. Następnie jest Gogoat i tutaj ten Gogoat prawdopodobnie będzie miał Bulldoze. Tego się spodziewam i to zaraz. Muszę się skupić najpierw na tym, ale za chwilę opowiem wam, jaki miałem dzień, co robiłem, jak to wszystko wyglądało. No i tak. I zaraz sobie porozmawiamy oczywiście, ale muszę skupić się teraz na walce. Także mamy tego Gogoata. Mamy tutaj Gogoata, który ma takedown. Nie wiem, wiem, że Gogoat może się nauczyć Bulldoze. Czy ten Gogoat będzie miał ten Bulldoze? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale używam tutaj na nim Sludge obowiązkowo. Grass Knot? Okej, Grass Knot nam zrobi jeszcze mniej. Chodź, dobra, jesteśmy ciężkim Pokemonem. On nam pokazuje teraz cały swój moveset. Jest Takedown, jest Grass Knot, prawdopodobnie będzie miał Horn Leash również. Krytyczny atak! Brawo Swalot, brawo Swalot. Jest w ogóle bardzo późno, jak ja to nagrywam dzisiaj, ale mam... Dzisiaj cały dzień mam idealny flow. Po prostu, no dobra, powiedzmy, że troszeczkę odżywam po nagrywaniu Egglocka.
Którego zobaczycie jutro i naprawdę ta seria jest rollercoasterem emocji dla mnie i dla Petera, więc musicie to zobaczyć. Musicie to zobaczyć, naprawdę warto. Weepinbell jest następny. Okej, chyba jesteśmy w stanie przyjąć na siebie tego Weepinbella. Nie mamy niestety żadnego Pokemona, który by sobie jakoś z nim lepiej poradził. Weepinbell jest niebezpieczny niestety. No bo to jest Pokémon Grass Poison. Więc ten Poison nam tutaj nic nie robi, ten Acid zada naprawdę znikome obrażenia. Ale jeżeli miałby zamiar postawić sobie na przykład Swords Dance ten Weepinbell, to mogłoby nas to zaboleć. Poza tym Weepinbell to jest jeden z Pokémonów Shiny, którego chyba tutaj złapałem nawet. Nie wiem, czy tak. Złapałem w tej grze Shiny Weepinbella. Nie ma reakcji z niego, bo ja chyba trenowałem wtedy na tych Weepinbellach czy coś takiego, bo one po prostu dają EVs do ataku. I to było po prostu niesamowite. Siedział, puf, jest Shiny Weepinbell. Tak znikąd, tak po prostu z trawy. Trenowałem na ścieżce troszeczkę dalej idzie go złapać. Troszeczkę dalej właśnie hordy Weepinbelli są.
You can't take things too quickly when it comes to forming a friendship with your Pokemon Sprout.
Zacząłeś 5440, okej, walka z Ramosem była... Nie wiem, czego się bałem tak na dobrą sprawę. Jednak mam dobre Pokémon, miałem dobre Pokémony na tą walkę.
You believe in your Pokemon too, and they believe in you too. My dogs from acorns grow. Go on then, you've earned it. Here's your own plant badge Sprout.
Okej, otrzymaliśmy Plant Badge, który jest... Swoją drogą ten design bardzo mi się podoba, odznaki roślinnej.
If you've got yourself a plant badge, then you can use HM Fly even when not battling. It's a real boon. Pokemon up to level 60 will listen to you. Too easy as falling of a log, even if you got them from a trade. Here, have this too. Might as well make my wild sunshines, I reckon.
Otrzymaliśmy Grass Knot, czyli to nie jest Giga Drain, tutaj dostajemy Grass Knot i to mnie troszeczkę niepokoi, bo nie wiem, gdzie teraz możemy dostać Giga Drain. Musiałbym to sprawdzić i dlatego chcę wyewoluować Roselię dopiero jak będzie miała Giga Drain, bo Roserade się tego nie uczy. Znaczy mógłbym to zrobić teraz, ale chcę, żeby ta Roselia była. Otwarła się nam tutaj oczywiście również furtka. No z Ramosem sobie pogadaliśmy trochę i co on tam jeszcze ma nam do powiedzenia? Ej, Ramos.
Ain't it a marvel three little blades of grass can break through concrete even? I can't help admiring that strength.
Okej. No to jest rzeczywiście, tylko że to nie jest konkret, to jest chyba drzewo, które on tu ma biblioteczkę, on tu ma wszystko spokojnie i zjeżdżamy sobie na sam dół. Także wyszło, udało nam się pozytywnie. Wyszliśmy z tego gymu. Zwyciężyliśmy, to mnie cieszy. No ale teraz informacje dla was. Jak widzicie, jest już tutaj noc, wszystko się świeci, wszystko jest rozświetlone. Wygląda to mniej więcej tak, że miałem dzisiaj intensywny dzień, bo oczywiście wczoraj jak i dzisiaj, nie wiem, czy to mówiłem, na streamach to mówiłem, ale kto nie ogląda streamów, to gorąco również zapraszam. W tym tygodniu na pewno będę streamował nową Zeldę. Link's Awakening będzie w piątek stream, także gorąco zachęcam, wpadajcie. To jest ważna informacja. Oprócz tego Oprócz tego, no, jak byłem na planszówkach Spodku. Planszówki Spodku to jest event, który dzieje się teraz w Katowicach. I tutaj sobie zatrzymam, tutaj sobie zostawię. Event, który dzieje się w Katowicach, naprawdę wystawiają się wystawcy planszówek, dużo ludzi gra, ale również były sesje RPG, są RPG wystawione i wczoraj, jak i dzisiaj prowadziłem właśnie takie sesje. Wczoraj prowadziłem OHED, czyli Outstanding Heroes and Extraordinary Threats, polski system, niezwykli bohaterowie i niesamowite zagrożenia, albo niesamowici bohaterowie i niezwykłe zagrożenia. Jakoś tak to właśnie jest. Jednak OHED i skrót angielski lepiej wchodzi do tego i ludzie byli bardzo zadowoleni. A dzisiaj prowadziłem Equestria Pójdź Fantazji, czyli oficjalny podręcznik do systemu z My Little Pony. I spodziewałem się, że przyjdą no dzieci, tak jak to mówicie, ale przyszły nastolatki i też się świetnie bawili, więc byłem zaskoczony tym, ale ogółem dali radę, wygrali, znaleźli wszystkie zwierzaki, udało im się pokonać tę przygodę. Ja wiem, że teraz mówię, zresztą na streamie pokazywałem ten podręcznik z tego, więc nie ma się co wstydzić, a naprawdę bardzo przyjemnie się prowadziło i chętnie jeszcze taki event powtórzę. W przyszłym tygodniu na przykład w Katowicach prowadzę sesję z systemu Elder Scrolls, Unofficial Elder Scrolls RPG. Oprócz tego później wróciłem oczywiście do domu, miałem chwilkę na zjedzenie, no i zaczynałem stream z Legend of Zelda Breath of the Wild, na którym też już odkryliśmy każdy region, więc powoli możemy wszystko eksplorować, powoli możemy wszystko odkryć, zebrać i musiałbym pofarmić troszeczkę przedmiotów, ale oprócz tego jeszcze później nagrywałem Egglocka z Peterem i teraz nagrywam dla was Wonderlocka. Zbliżamy się do północy, ale mam nadzieję, że wyrobię się z tym wszystkim i mam nadzieję, że z wszystkich filmów, które wypuszczę, będziecie zadowoleni, ponieważ będzie ich coraz więcej się pojawiało. Filmik na podziękowania na 4000, ja wiem, że o nim długo mówię, ale jest już w przygotowaniach i wszystkie rzeczy związane z nim również, więc mam nadzieję, że będziecie się po prostu cieszyć. Jak dobrze pójdzie, on wyjdzie w czwartek, a w piątek również stream Legends of Zelda Link's Awakening, ta mała, słodka seria, która po prostu jest i mam nadzieję, że wpadniecie, mam nadzieję, że dołączycie do mnie. Oczywiście Shiny Hunt też się gdzieś tam w międzyczasie pojawi. Cieszy mnie to. Cieszy mnie po prostu to, że się rozwijamy, cieszy mnie po prostu to, że tyle rzeczy po prostu idzie w prawidłowym kierunku, w tym, którym ja bym chciał, żeby w końcu szły. I za to jestem wam również wdzięczny, także te 4000, ten filmik na 4000, mam nadzieję, że się wam spodoba. Dobrze. Holoclip do nas przychodzi. O! Professor Sycamore told me you can now wield Mega Evolution. That's truly wonderful. With that power, you can steer your future in a better direction, my friend. We can't just cover up the old filth with new filth. I implore you to consider what we need to do to change the world in a new, beautiful world. Okej, człowiek Dorito do nas zadzwonił i powiedział, że Słyszał, że możemy ewoluować i nalegał na to, żebyśmy się zastanowili, co zrobić, żeby zmienić ten świat na lepszy. Tak w dużym skrócie oczywiście to było wytłumaczenie moje, ale wiem, że wy chcecie, żebym to tłumaczył i chętnie to dla was zrobię, bo w sensie lubię podkładać głosy i to wiecie, ale postaram, wiecie co, z dwóch takich światów postaram się to uśrednić i po prostu jednocześnie czytać. Jeżeli są jakieś takie mniej potrzebne rzeczy, to będę czytał normalnie. O, dostaliśmy Black Sludge, super. <gasps> Możemy to dać Lipsowi. Niestety nikt nie zrobił arta z Lipsem owiniętym szalikiem. Może nikt nie doczekał, ale czekałem, aż ktoś zrobi arta z Lipsem, który ma po prostu na sobie silk scarf. No niestety nie można mieć wszystkiego. Ale tak. I tak jak mówię, staram się połączyć dwa światy i staram się jednocześnie, będę się starał tłumaczyć jakoś, jak to wygląda. I mamy tutaj chyba Dexia i Sinę.
How dare you keep us waiting?
A.
Ha!
Oh, just kidding, trainer. We weren't really waiting for you. We were on our way to power plant as Professor Sycamore request, but the gate connecting Lumiose City to Route 13 has been shut by a mysterious power outrage. We have to investigate.
Hey, so the Central Kalos and Coastal Kalos, right? Can you tell me what comes next?
I'm just going to give you an answer. It's Mountain Kalos, so I'm going to take this opportunity and power up your dex again. The Mountain Kalos Pokédex has now been added to P3jp3r Pokédex. The Mountain Kalos Pokédex has been added to your Pokédex menu. Just tap it to check it out, okay?
You know, it seems somehow your face seems more mature. Haha, just joshing with you. I'll be taking my leave now. Bon voyage.
Okej, tutaj oczywiście dostaliśmy informację, ja się muszę napić także wody, bo troszeczkę mi zasnęło. Ja dzisiaj cały dzień po prostu mówię. Uff. Ja mam do was proste pytanie dnia tym razem. Nie związane z Pokemonami, nie związane z niczym. Jak wam minął ten weekend? Bo mój był intensywny, ja z wami podzieliłem się swoim weekendem. A jak wam minął weekend? Co zrobiliście? Co udało wam się osiągnąć? Czego nie zrobiliście? Czy po prostu odpoczęliście? Bo odpoczynek też jest bardzo ważny i szczerze mówiąc przydałby mi się, ale odpocząłem sobie wczoraj, odpocząłem, znaczy przedwczoraj, odpocząłem sobie w sobotę. Dla was przedwczoraj, dla mnie wczoraj, więc nie narzekam. A teraz dostaliśmy po prostu górski Pokédex, Pokédex górskiego Kalos, ponieważ wchodzimy na nowe miejsce, Lumiose Badlands, gdzie będziemy mogli złapać nowego Pokemona i będzie kolejny po prostu Wonder Trade. Tutaj nas atakuje, ale one chyba nie mogą przejść drogi, więc jesteśmy tutaj, znajdujemy się. I teraz ja wystawię jakiegoś innego Pokemona. Dobra. Na pierwszym miejscu dalej musi być Fletchinder. Ja w ogóle zatyka mi się dno. Zatyka mi się nos, ale w ogóle pragnę zauważyć to. Wejdziemy w ekran Pokemonów, wyjdziemy z ekranu Pokemonów i te grudki ziemi, chciałem powiedzieć, że pojawiają się w innym miejscu, ale resetują się po prostu na swoje standardowe.
Okej, na szczęście ten przemiły pan ich blokuje. My sobie tutaj pójdziemy. Muszę uciekać, muszę uciekać. O nie, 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 nie. Daj mi spokój. Dobrze, to jest chyba jedyny rodzaj encounteru, który możemy tutaj dostać, bo czekałem, aż ktoś coś mnie zaatakuje tak po prostu, ale tylko te kubki poruszenia. Uuu, to jest Gible! O nie. To jest Gible. No dobra, jesteśmy na tyle wysokim poziomie, że Swalot jest w stanie przyjąć na siebie 3 Dragon Rage. Więc to już nie jest tak strasznie. Rzeczywiście Swalot ma bardzo dużo punktów życia. 3 Dragon Rage, dobra, teraz 2 i mamy Black Sludge, czyli leczymy się tak na dobrą sprawę prawie do pełni. I teraz co możemy zrobić tutaj? Wydaje mi się, że Body Slam to będzie tutaj opcja dla nas. Może nam się tego Gibla uda sparaliżować jeszcze, mam nadzieję, że go nie znokautujemy. Nie znokautowaliśmy go, nie udało nam się go sparaliżować, ale ten Slash naprawdę robi znikome obrażenia. Teraz zadał jeszcze mniej, troszeczkę więcej, a Kumar. Nieważne. Klikamy Yawn i będziemy łapać tego Gibla i będziemy go posyłać po prostu w świat. Ziewnięcie oczywiście. Miau, miau. Odeszła Dragon Claw. Ok, czyli ma Dragon Claw, ma jeszcze jeden atak. Slash, to na razie wiemy. Prawdopodobnie ma ten Dragon Rage. Dobrze, kliknąłem jeszcze raz Yawn, bo naprawdę nie wiedziałem, co z nim zrobić bardziej. Mogłem kliknąć Amnesia, ale to nie jest nam potrzebne tak na dobrą sprawę do niczego. Więc tutaj ten Gible teraz zasypia i będziemy go posyłać dalej w świat. Jeżeli go oczywiście uda nam się złapać, a wydaje mi się, że uda nam się go złapać bez żadnego problemu. Także gdzie są tutaj moje Ultra Balle? Nie mam Ultra Balli, mam tylko Great Ball. Dobra, Ultra Balle będziemy musieli kupić prawdopodobnie w międzyczasie. Ale ogółem Gible śpi, te zamknięte oczka są naprawdę świetne. 2, 3 i... O ty! O ty dziadu! No widzicie, nie chciał dać się złapać. Taki tutaj problematyczny mały Pokémon jest z nami. Ale dobrze. Próbujemy jeszcze raz. Popychamy oczywiście fabułę do przodu, powolutku. Tak jak już mówiłem, będzie się dużo działo w tym tygodniu, jak dla mnie, jak i dla was. Ponieważ będą nowe odcinki oczywiście Wonderlocka, będzie nowy odcinek Egglocka na moim kanale, będzie film na 4000 subskrypcji, przynajmniej mam taką nadzieję go nagrać. Kilka rzeczy informacyjnych. Gible został złapany, ok, świetnie, teraz go nazwiemy i puścimy dalej w świat. Będzie stream z Legend of Zelda Link's Awakening, który jest możliwy też dzięki wam, dzięki waszemu wsparciu na streamach. Więc to mnie bardzo cieszy. I teraz nazwiemy go #WTPaper. I ogółem w tym jutro, od jutra, znaczy nie od jutra, w tym tygodniu będę chyba już właścicielem mieszkania.
Także dorosłość pełną parą. A my siedzimy na pustyni i łapiemy gible. Dobrze, ale sprawia nam to przynajmniej radość, tak? I mam nadzieję, że wam również. Także jesteśmy tutaj teraz, musimy się połączyć teraz z internetem, obczaić tego gibla oczywiście, dać znać ludziom, że wysyłamy Wonder Trade, bo to jest właściwie główna rzecz, jaką chcemy tutaj zrobić. Także na pierwszym miejscu oczywiście jest Fletchinder u mnie w drużynie i tego się będziemy trzymali, bo chcemy, żeby on był, żeby dostał te poziomy, a to jest jedyny rodzaj treningu, na który na razie sobie możemy pozwolić, chyba żeby spakowalibyśmy naprawdę wszystkie pozostałe Pokémony do boksa, zostawili Mightyena z Giblem i je trenowali na zmianę, żeby dogonić resztę tego. Połączyliśmy się z internetem, to teraz klikamy Wonder Trade standardowo. Będzie jeszcze jeden zapis tutaj. Oczywiście, bo jak żeby inaczej, ale szybki. Chcę zacząć Wonder Trade i teraz wchodzimy, jest Gible w tym miejscu. I co my tutaj mamy? Take Down, Sand Tomb, Slash i Dragon Claw, czyli nie miał Dragon Rage'a, Modest Nature na poziomie 27 jest to Gible. Czyli ja teraz, tak wygląda standardowy proces, ja teraz wchodzę na swoją grupę, oznaczam @Wonderlocke, nową rangę. I oczywiście daję znać, że leci Gible na poziomie 27. Kto jest gotowy, ten jest gotowy, także 3, 2, 1, klikam trade, potwierdzam. No i Gible leci w świat. Zobaczymy, kogo dostaniemy, z kim nas sparuje. Mam nadzieję, że do końca tej serii sparuje nas kimś, bo tu jest dużo encounterów. I nagrywam naprawdę w losowych porach, więc na kogoś może w końcu trafi z Polski. Communication with other trainer interrupt. Więc będziemy wysyłać jeszcze raz, ale ten, no cóż, ten kto już jest, ten po prostu będzie. Następny nie będę informował drugi raz, bo niestety stało się tak, a nie inaczej, a to nie jest zbyt duża różnica, więc jak ktoś może jeszcze się łączy, to może nas go z nim po prostu połączyć. To ktoś dostanie tego Pokemona, ktoś dostanie Pokemona Gibla, który wcale złym Pokemonem nie jest, złapanego z jakiejś części świata. Zobaczymy. Z nazwą oczywiście #WTPaper. Nice to meet you, Zoe z Missouri. No to na pewno nie jest ktoś z Polski, chyba że Zoe mieszka po prostu sobie w Missouri, ale zobaczymy. Oczywiście. Także leci Wonder Trade z naszej strony. Pap, pap. I oczywiście chodzi o to jeszcze, żeby nie dostać tutaj powtórki, co może być z drugiej strony ciężkie, ale dostaliśmy powtórkę. Dobra, standardowa zasada tutaj jest taka, że robimy dwa Wonder Trade'y, jeżeli to nie zadziała, to robimy cięcie i do momentu, aż w którym pojawi się nowy Pokémon, po prostu ja nagrywam, ale wy tego nie widzicie, żeby po prostu nie marnować czasu odcinka, który możemy poświęcić na coś innego i który wy będziecie oglądać, tak? Że to jest też moja strona, moja forma ukłonu delikatnego w waszą stronę, abyście się po prostu za bardzo nie nudzili. Dobra, co jeszcze miałem powiedzieć? W weekend oczywiście standardowo w niedzielę będzie Legend of Zelda Breath of the Wild. Już powoli, nie wiem, czy nie jesteśmy raczej na finiszu. Jest to Wurmple, którego jeszcze nie mamy. Zaraz, co? Zaraz, co? Ja jestem ślepy, tak?
A, dobra, chwila. Mieliśmy Rumpla. To jest Rumple. To jest zasada powtórki tego Rumpla. Także puszczamy go w świat znowu. Ja już się tak przez chwilę zastanawiałem. Chwila, przecież. Dobra, Beautifly. To jest tak zwana zasada gatunku. Tutaj piszę, że powtórka leci. To jest tak zwana zasada gatunku. Czyli mamy już z tej samej linii ewolucyjnej Pokemona, czyli możemy go wymienić na kolejnego. Czyli kolejny Wonder Trade, drugi Wonder Trade w tym przypadku. I teraz zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Jest to Nubbles z Arkansas. Mam nadzieję, że Nubbles wyśle nam coś ciekawego. Jeżeli nie, to będziemy się widzieć za chwilę. Ale jeszcze sprawdźmy, jeszcze sprawdźmy. Trzymamy kciuki, trzymamy po prostu, żeby wysłał nam coś ciekawego. Wyślij nam coś ciekawego. Nubbles, nie bądź zły. <gasps> Ojej! Dobra, tego jeszcze nie mamy i to jest na pewno coś ciekawego. Jest to Sandile, prawdopodobnie też złapany gdzieś na jakiejś losowej, no, w jakimś losowym miejscu, ale Sandile'a jeszcze złapanego nie mamy. I to jest super Pokémon. Pokémon ziemny. Na razie nie ma na niego miejsca w naszej drużynie, ale może kiedyś będzie, ja go chętnie, chętnie tutaj wezmę. Także obczajmy sobie go jeszcze, nie będziemy go już wysyłać nigdzie w świat, ale w każdym razie ze ścieżki numer 13 Pokémona mamy już wysłanego. To jest właśnie to, że za drugim Pokémonem raczej te Pokémony wchodzą nowe, bo Sandile'a na pewno patrzę nie mamy. Jest to Fire Fang, Swagger, Crunch i Dig na poziomie 33 z Moxie. Okej, dobra, to jest super. To jest super. Prawdopodobnie on był też złapany po prostu jako Pokémon taki jakiś losowy na Wonder Trade'a, ale nie narzekam. Na pewno nie narzekamy. Teraz idziemy tutaj w prawo. Chcę się tutaj dostać. Proszę, proszę mi dać spokój, szanowny panie chmurko pyłu. No nie, musimy się szybciej, musimy się bardziej rozpędzić. Dobra, udało nam się. Okej, wskoczył na nas kolejny Pokémon, ale to już nie jest problem. Tutaj niestety tylko te Pokémon się pojawiają właśnie w tych kubkach w Jest to kolejny Gible, który jest tutaj z nami. Nie wiem, czy Fletchinder od niego ucieknie. Spróbuję. Okej, udało nam się. Zaryzykowałem tutaj, ale na szczęście udało nam się uciec. I teraz zagadamy do tego naukowca, który tutaj jest. Dzień dobry, panie naukowcu. I was good anything hangs out with like group and encourage off like that. Co on tu mówi? Team Flare people, okej. To są ludzie z Team Flare. Tutaj są jeszcze jakieś rzeczy. Tu prawdopodobnie będę mógł między odcinkami coś znaleźć, ale wydaje mi się, że jak podejdę do niego, wykrzyknik. I am a member of the stylish Team Flare and I'm gonna win in style. I oczywiście tak. Albo tak. No w każdym razie <laughs> działa. Team Flare Grunt, czyli pachoł Team Flare, ja bardzo lubię to słowo, bardzo lubię mówić pachoł. Wysyła przeciwko nam Hounduma na poziomie 31. Okej. To jest już straszne powolutku. Zaczynają się robić te poziomy niebezpieczne. Fakt faktem mamy wyższe, ale i tak.
Robi się to już niebezpieczne i raczej nie będziemy już musieli trenować. Firefang? Okej. Nie. Przyjmiemy to na siebie. Nawet Fletchinder, wydaje mi się, przyjąłby to na siebie bez żadnego problemu. A my tymczasem używamy Waterfall, ponieważ Waterfall jakimś cudem ma więcej, znaczy ponieważ ten Simipour ogółem jakimś cudem jest fizyczny. To znaczy nie jakimś cudem, bo on jest po prostu jolly. Jest szybki i ma wyższy atak. Ale surf mamy w razie czego na Pokémony, które właściwie mają dobrą obronę, ale słabszą specjalną obronę, takie jak Rhyhorn, takie jak Graveler, takie jak inne takie właśnie tego typu Pokémony, Aggron i tak dalej. Simipour awansuje na poziom 35, Fletchinder awansuje na poziom 22. To doświadczenie, pomimo tego, że jest rozbite, i tak daje bardzo dużo. Fletchinder teraz awansowało do poziomu. I to jest Golbat. My tutaj mamy proste rozwiązanie to Ice Beam, który jest super efektywny, ale Golbat to przeżyje, bo Golbat to jest bardzo, bardzo tłuściutki Pokémon, że tak powiem. A za Eviolate'em to już ho, ho. Także my klikamy teraz znowu Ice Beam. Dlaczego by nie? No i sobie będziemy tutaj odpoczywać. Jeszcze polowałem wczoraj wieczorem w nocy na Tropiusa, na Shiny Tropius, oj, znaczy wczoraj, w sobotę. Polowałem w sobotę na Shiny Tropiusa, niestety nie udało się złapać go. Dobiliśmy do 200 encounterów i będziemy kontynuować również tą przygodę na streamach dalej, więc no dużo się dzieje na tym kanale i mam nadzieję, że zostaniecie. Polecajcie mnie oczywiście znajomym. And now I stylishly run away, czyli ucieka ze stream. Ha! Where's my power plant pass? Oh no, did I drop it? My power plant somewhere? I'll make a stylish deduction. I must dropped in when I was feeling around that boulder 9 steps east of west when I'm standing. If I had dowsing machine, then I could find it with style. Okej. Znaleźliśmy Power Plant Plus. Go wcześniej tutaj nie było. Specjalnie podchodziłem, klikałem. Ale wiadomo, musiała się zdarzyć ta rzecz, żeby go po prostu znaleźć. To już nie pierwszy raz wiedziałem, że to tu jest, także proszę mnie tu przepuścić. Okej, możemy dojść jeszcze, możemy teraz wejść jeszcze na chwilę i zobaczyć, co się dzieje tak naprawdę z tą elektrownią i jak to tutaj wygląda. Także wejdźmy, otwórzmy. Otwieramy Kalos Power Plant. I wydaje mi się, że to jest dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. W następnym odcinku będziemy rozwiązywać sytuację, która się dzieje w Power Plant i pójdziemy z powrotem do Lumiose, które będzie już miał włączony prąd. Ja tymczasem dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Pamiętajcie o tym, żeby pobić 75 lajków, wtedy będzie Hour of Power. Następna godzina mocy w piątek. No i oprócz tego zapraszam was na grupy facebookowe, discordowe, na które możecie wrzucać wszystko. Arty, memy, sprite'y, czym się chcecie pochwalić. Wszystko jest tam możliwe, oczywiście w granicach zdrowego rozsądku i w granicach zachowania przyzwoitości, tak? To było na tyle w takim razie. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Był krótszy niż poprzedni, bo poprzedni to był Hour of Power, ale i tak dużo się nam udało zrobić. Walczyliśmy w gymie. Ja porozmawiałem z wami również. Czasami trzeba. Dobra, dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!